Coś wam pokażę. Bari, mogę sobie otworzyć ten kuferek?
Tak, czekaj.
Chciałem sobie nagrać, jak on fajnie... Taki fajny gejowski, że jest. A to w ogóle co to jest?
To?
No?
To jest zaślepka, bo jak on ma prąd, jak zdejmie, to żeby...
A, kumam. Ty, no.
To tutaj, nie?
<laughs> Kurwa.
No.
Ja pitole. A ciekawe, co mieli na celu, nie?
To jest gówniane, powiem ci.
Znaczy gówniane, bo wiesz, jak niby... No nie wiem.
Znaczy to, wiesz, nie ma, w sensie...
To powoduje na pewno jedną rzecz, że zawsze się krzywo go zamyka i ten materiał pewnie nie ma pamięci, żeby zostać...
Wiesz, oni go tutaj łapię i zamykam, ale powiem ci, są dwie rzeczy. Po pierwsze, to, że oni go zrobili, że jest taki ścięty, to jest pojemny, nie?
Jest tu ładowar. No, to niewiele wchodzi. Lap. No.
Lepszy byłby kwadratowy. A druga sprawa jest taka, że to, jak zamkniesz, nie? To to nie jest takie. Mi się już raz zdarzyło, że jechałem po drodze takiej, wiesz, szutrowej i tak
Otworzył się. Wiesz, co tutaj by miało...
na mnie ludzie patrzą, nie? On się otworzył.
Tak. Wiesz, co tu by miało fajnym rozwiązaniem, co by było na przykład? Bardzo praktycznym, gdyby to była latarka, a nie...
Wiem, ściągana, wiem.
Wyciągana latarka. Nie?
No ale wiesz co,
Kuźwa, ale na amorku tej, ale wymyślili.
musisz tak wycisnąć po prostu.
No, właśnie chcę mocniej, żeby, o, na pewno zamknąć.
Ale nie jest, tu widać, że to jest takie, wiesz.
No, taki zgrabny, ale taki gejowski, nie?
Tak. No ale no nie mają innych, nie?
No nie mają.
Więc ja to i tak będę sobie wymieniał na coś innego.
A tutaj co to jest? Też...
To jest właśnie ta zaślepka, nie? Bo tu jak zdejmiesz to, to jest prąd.
Aha, i taki wielki? Aha, bo tu nie masz tego.
Nie, nie, nie.
Czy taka wtyka konkretna tu jest?
To jest coś takiego.
O, ja cię przepraszam, ty. Aha. Taki adapter trzeba pewnie.
Te też mają prąd i tam jest ładowarka w tym, nie?
I też pewnie się hermetycznie zamyka.
Włącza i tam masz następny.
Tak, tak, no dlatego tu jest światło, jest tak samo od góry, nie? I podczas są zaślepki, nie? No bo jak zdejmiesz, no to masz styki, nie?
No tak, żeby zwara się od deszczu nie zrobiła, nie?
Ciekawe. Ci pokażę, gdzie ma schowek.
Bok. W tłumiku mogę sobie kliknąć.
Tutaj patrz. Tu przyklejasz taśmę. Tu wkładasz na przykład... Tu wkładasz na przykład zwój narzędzi w postaci nie wiem czego, noża do tapet. <laughs> Trytek i tu zaklejasz. I tu zaklejasz. Nie no, spoko, zobacz.
Żeby było wygodniej, to to się ruszy.
Zobacz, jak trzy składniki widać na twojej oponie.
No, tutaj jest.
Raz, dwa, trzy.
To tu są różne mieszanki gumy, tak?
No.
Gdzie jest?
Twardo, miękko, twardo. Miękko, twardo, miękko.
Czy środek jest twardy, żeby się wolniej zużywał?
Miękko, twardo, miękko, tak. Jedziemy.
I tak ten jest najfajniejszy w całym składzie. Sella Neva! I tutaj te fajne niespodzianki na zakrętach zaraz się pojawią, czyli tunele. Dzisiaj drugi dzień jazd. No i dla mnie już w sumie standardowa trasa 300 km. Robimy taką ósemkę, czyli odwiedzamy te takie no, kluczowe miejsca na tej trasie, czyli wszystkie jeziora, Zaporę, Sauris, Cornino i tak dalej, Passo Rest. Tak lubię tutaj te miejsca i te osoby, które tu już są po raz któryś, że w zasadzie nawet nie muszę pytać, czy chcą tu jechać. Każdy chce po prostu, każdy mówi o prywatny, publiczny tor i tak dalej po drodze. Zapora, tunel. No, także wszyscy chcą, nawet nie pytam, a jest parę nowych osób, więc oni tym bardziej chcą to zobaczyć. No i dlatego tu jedziemy. Jeszcze mam jedną w zanadrzu, też tutaj dokładnie pokrywającą się z tą trasą zaplanowaną drogę, ale ona już ma 330 km. I jeszcze jedno ciekawe miejsce wtedy odwiedzamy, Monte Zoncolan, ale to już jest jak na taką dość krętą drogę, no za dużo byśmy przyjechali albo na styk, albo pod koniec obiadu kolacji, więc no to tak po prostu rozsądek podpowiada, żeby nie ładować taki hektar. I jeszcze jedno, tu wiele w ogóle z tych tras, no może nie jedna nawet, ale jeszcze mam zaporę Vajont, to też kurde jest mega miejsce, a tam jest 340 km i wtedy oczywiście jeżdżę dość rzadko. Teraz mam taką grupę, że każdy fajnie jedzie, ale jest nas znowu za dużo, bo jest nas 11 motocykli <clears throat> i to mimo wszystko trochę zwalnia tempo, ponieważ ten ostatni, jak ja bym tutaj trochę przyłożył, to ten ostatni to tam by miał ciągle 200 na liczniku, mimo że ja bym jakoś tam nie jechał bardzo szybko, więc no niestety nie pojedziemy tam. Może innym razem.
My jedziemy prosto, czy zawracamy?
Co? Nie, prosto.
Dalej jedziemy prosto, okej.
No. Co chcesz zrobić? Nie zmieścisz się. Aha, no dobra. To ja jeszcze do przodu trochę przestawię.
No zostaw, no to najwyżej ja przyparkuję tam, pójdę zobaczyć.
Dobra. O. Sorry.
Uważaj na
Chodzi, nie to blaszany kufer.
<laughs> Kurwa, żeś zaparkował jak mistrz, naprawdę, kurwa.
No idealnie, no.
<laughs> Ja pierdolę. Normalnie, Dawid, kuźwa, wygrałeś internet. <laughs> To się nie nagrywa, wiesz? To się nie nagrywa. <laughs> Lago Cornino. Wiem, ja wiem, że wy wiecie, kuźwa, wy wszystko wiecie. Wszystko wiecie, kuźwa. Żegnam ozięble. No ładnie, nie, panie Bartku? W tych okolicznościach przyrody, to tak miło, kuźwa, usiąść tak, posłuchać, jak ptaszki śpiewają, nie?
Robię zdjęcie nad tym lagiem, kurwa, żeby...
Tyle razy byłeś, nie? I żadnego zdjęcia nie masz.
Byłem w Słowenii.
Patera to! Tu! Ej, zalało całe! Ale numer! A zobacz, jak to wygląda, patrz. Zaraz ci coś pokażę, to nie uwierzysz.
Nie było wody.
No zobacz to. Patrz. To jest to samo miejsce.
Mhm.
To coś, to jest to.
Tak. Takie to...
No? Tak.
Ale no. Ładnie wody nalało.
Patrz, Maciej, to. To jest to samo miejsce. To coś, to jest tu ta góra.
Widzę.
Ale mamy fuksa, bo wjeżdżamy na Passo Rest. Świeci słońce, tak się tam przebija, ale droga mokra. Takie placki mokre, znaczy no w zasadzie nawet nie placki, bo tutaj jest cała taka mokra ta droga, tylko jest bardzo przyczepna, więc no nie ma problemu. Ale co chcę powiedzieć, no to, że mamy szczęście, że ten deszcz nas cały czas tutaj omija. Co nie znaczy, że jeszcze nas gdzieś nie dopadnie po drodze, bo tu cały czas gdzieś się burze kotłują w tych okolicach, a my tak cały czas też na sucho. Może i dobrze, że jest mokro, to przynajmniej tu spokojniej pojedziemy trochę, bo to tak palma nie odbija. Ale jak wyciągnąłem but, to prawie by mi ten asfalt to zdjął tego buta, więc przyczepność jest taka, że często porównuję z naszymi asfaltami, że tak naprawdę to my mamy mniej przyczepne te asfalty mokre jak tutaj, suche, jak tutaj mokre. I to wcale nie przesadzam. Zresztą można pogadać z fachowcem z kanału Moto po swojemu, który w tej dziedzinie jest ekspertem od przyczepności dróg, więc potwierdzi to, że tu jednak jest ta inna struktura asfaltu niż u nas.
Kurde, akurat położyłem rękę na kamerę, żeby ją włączyć na zakręcie i pojawił się samochód znikąd. I to taki zapieprzający. Tu w ogóle dzisiaj to tak jakby... Nie wiem, czy jakieś święto we Włoszech jest? Bo dużo ludzi w knajpach siedzi, tych takich nawet na wioskach. Tutaj sporo jakichś takich lepszych aut, małych, sportowych w tych okolicach sobie po prostu tak jeździ. No ale w sumie sobota, to co ja się dziwię. No dobra, nieważne. Po prostu sobota. No i naprawdę, no źle mi się, kurde, no zapieram się na tej kierownicy, bo tu no ja jakbym na sztywniaka jechał, o kuźwa. Nie widziałem go. Skąd on się tu wziął? Mówiłem, że same supercarsy tutaj się pojawiają. Także coś jest na rzeczy. Głupio, że tak stanął w tym <laughs> zakręcie akurat. No ale pewnie też się sam boi, że wyjedzie tym ryjem długim i któryś tam z naszych go zawadzi. Więc dobrze, dobrze, niech tam chwilę poczeka, bo to dla... Ja nie mam jak w zasadzie pokazać, że coś się dzieje w tunelu, no bo niby jak. A on jedyne co może zrobić, to tylko zatrąbić, nie? Więc użyć sygnału dźwiękowego i poczekać chwilę. Tylko też w sumie nie wie, kiedy się peleton skończy. Dlatego tutaj na tym reście to trzeba na tych ślepych zakrętach uważać, bo kurde, tu się schowa tylko za zakrętem auto, już myślisz, że go nie ma, bo widzisz sekwencję kolejnych dwóch i ci wyskoczy tak za winkla. Ale mam, kurde, fajną grupę. No naprawdę wszyscy równiutko jadą. Jeden za drugim gęsiego. Zjedliśmy pizzę i w tym czasie się tutaj rozdmuchało. Musiało dość mocno padać, bo dużo kamieni leży na drodze, które spadły tutaj z tych stoków, z tych zboczy. Przed chwilą to mijaliśmy w ogóle taki głaz, który wyglądał mniej więcej tak no, w obwodzie, czy w ogóle, no wyglądał taka kubatura jak dwa worki z cementem, mogliby tak położyć jeden na drugim. To taki wielki kamlot tutaj leżał na tym przy prawej stronie. Także jak mocno pada, to w takich miejscach trzeba uważać, bo to kurde, nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś kamień z piachem na drogę się zsunie. <clears throat> No i tu te światła zmienili, kurde, jak były sodowe, to taki atmosfera grozy, a jak są te LEDowe, to tak jakoś tak normalnie jest w tym tunelu. O, i nasz parking wolny. Jak fajnie. Pięknie i cudownie. Weź sobie gdzieś tak wsadź te rękawiczki, żeby ci wiatr nie zdmuchnął, bo jak tutaj gdzieś spadną, to jest po rękawicach, nie? Także sugeruję rękawiczki tak schować w takie miejsca, żeby wam nie odfrunęły, nie? Dawid, a widzę, że masz te, kupiłeś te rękawiczki, co ja? Mega, nie?
Dobrze, że jeszcze motocykla nie myłem.
Dobrze, że takiego głupiego pomysłu nie miałeś, wyłącz stacyjkę. Że takiego głupiego pomysłu nie miałeś. Tutaj jest zawsze największy gnój, nie?
To zawsze jest mokro, nie?
Tak. Ale widzisz, tunel inaczej wygląda, jak nie ma, jak to LEDowe oświetlenie jest.
Było takie pomarańczowe.
Tak, tak jest.
Tamtym później wyjeżdżamy.
Tak, my jedziemy tamtym.
Ej, zajebiste wrażenie robi ta tama, jak tutaj... Spróbuj znaleźć dno.
No.
A to, bo ja właśnie po tym wskazałem, żebym cię wyprzedził, ja nie chciałem, żeby ci nie hałasować, a jak jadę za tobą, to też cię hałasuję?
Wiesz, jak jedziesz za mną, to ja jestem przypalona i
Jest widoczek, nie?
Jadę tą cały czas z
Bartek, czy nadal jesteś zadowolony z tego, że nie pada?
Tak.
Dziękuję. Chociaż by...
Mapa sport zupełnie inaczej mi się jedzie.
Czy ja mu... Lepiej?
O wiele lepiej.
No, od razu mówiłem. Ja pierwsze co robię, to sport włączam, zawsze. Bo te systemy tak nie przeszkadzają wtedy.
Zwykłe na jakimś na road, nie?
A no ten road też z reguły nigdy nie był jakiś zły, ale na jakiś rainie to daj spokój, to się to nie da jechać takim mocnym motocyklem.
Duży patrzę. To jeden tam poziom mniej, raptem, czy tam dwa.
Jest lepiej, tak?
No, albo asfalt był inny.
To dobrze.
No w każdym razie tak mi się już nie ślizgało.
Ale pięknie, kurde. O, jednak ktoś tutaj skoczył.
Dobra. Postraszyłem trochę ekipę tymi tunelami, ale nie bez przyczyny, ponieważ wcale nie kłamałem, bo te tunele są w 100% z kostki brukowej. O, takiej kurde wyrąbanej, mokrej, z górki. I tych tuneli jest z kostki, to tu jest chyba z 6 po drodze. Albo nawet lepiej. Więc to wcale nie był żart, że straszyłem, że tu ostrożnie jechać, poproszę. Ale ponure miejsce. O, jaka dziura. Dopiero teraz mi się oko przestawiło na ciemność i dopiero teraz dobrze widzę. A tak przez chwilę od tego słońca to... No to tak średnio było widać. Teraz znowu chwilę słońce. To idzie tam, Bartek.
Tam się trzyma, spokojnie.
Tam idzie. Tam idzie. Wyluzuj! Nie, no wygląda to naprawdę... I taki lej się zrobił z tych chmur, nie? Kurde. O, tęcza. No już teraz widzę, że to się chyba nie uda. Tarvisio 16 km. Ale baja. Kurde.